Symbole iluminatów pojawiają się wszędzie, od teledysków i filmów po bajki. Większość osób ich nawet nie zauważa, ale twórcom właśnie o to chodzi. Jest to przekaz podprogowy, czyli oddziaływanie informacji na mózg bez świadomości postrzegania ich. Polega to na tym, że pewne informacje, dedykowane dla bodźców wzrokowych bądź słuchowych, są pokazywane w zbyt krótkim czasie, by odbiorcy mogli je zarejestrować. Trwają bardzo krótko, czyli mniej niż sekundę, lub ukryte są wśród innych wyraźnych bodźców. Dzięki temu telewizja i przemysł muzyczny mogą z łatwością manipulować umysłami odbiorców. Jednak o tym dowiecie się więcej ze wspólnego filmiku, który nagraliśmy wraz z Arturem z Topowych Teorii Spiskowych na jego kanale. Adnotacja będzie na końcu tego odcinka. A tymczasem wracajmy do tematu.
Pierwszy przykład to może nie do końca symbol iluminatów, ale z pewnością jest to przekaz podprogowy, który mógł zostać przez nich zastosowany. Myślicie, że to dziecko ogląda film tylko dla dorosłych? Tak by się zdawało, jednak to jęczenie pochodzi z bajki. Niestety nie zidentyfikowaliśmy tej kreskówki. Być może jest to Winx, ale przyznajcie, że nikt nie jęczy w taki sposób przy zwykłej wspinaczce. Więc zadajmy sobie pytanie, co taki dubbing miał w ogóle na celu? Drugim przykładem jest kadr z bajki Kaczor Donald, w którym wujek Sknerus udaje się do okulisty. Jak możecie zauważyć, w gabinecie wisi plansza z literami, na której sprawdza się wzrok. Na niej widoczny jest napis Ask about Illuminati i coś jeszcze na dole, jednak nie byliśmy już w stanie odczytać, co tam jest dokładnie napisane. Być może taki przekaz zapadnie gdzieś w świadomość dziecka, o ile w ogóle spostrzeże taki napis, nawet nie rozumiejąc jego sensu i nie zwracając na niego większej uwagi.
Ten fragment bajki z Toma i Jerry'ego nie pozostawia złudzeń, że odnosi się on do iluminatów i prawdopodobnie pokazuje, jak funkcjonuje przemysł muzyczny bądź filmowy. Tom i Jerry przybywają na przesłuchanie, jednak łowca talentów denerwuje się i nie akceptuje ich. Myśli, że to żart. Gdy już chce wzywać ochronę, by wyprowadzono zwierzaki, uruchamia się alarm. Dźwięk zaczyna wydobywać się z piramidy oznaczonej okiem, symbolu iluminatów. Mężczyźni szybko ubierają symboliczne czapeczki i klękają. Podwładny zdradza, że cała sytuacja przyprawia go o dreszcze. Wtedy jego szef odpowiada. To prezydent Hollywood. Powinien przyprawiać cię o dreszcze.
This always gives me the creeps, sir.
Wtem pojawia się szatan i mężczyźni składają mu pokłony. Tom i Jerry są tak przerażeni, że chowają się za fotel. Teraz zastanówmy się, czy twórcy kreskówki chcieli pokazać, jak działa aktualnie Hollywood, czy może było to ostrzeżenie bądź zwykły żart? Możemy tylko zgadywać, jednak jest to z pewnością niepokojące. Kolejnym przykładem jest ukrywanie podtekstów seksualnych w kreskówkach. W tym przypadku w głowie lwa niektórzy dopatrzyli się sylwetki kobiety ubranej w stringi. Oczywiście to mogła być tylko niefortunna wpadka nieświadomego niczego grafika, jednak to nie jest jedyny przykład. Jak tutaj można mieć wątpliwości, tak w kolejnym przypadku ich nie ma.
Tę grafikę prawdopodobnie część z Was już widziała, gdyż krąży ona po internecie od dłuższego czasu. Kolejna wpadka czy specjalny zabieg. Graficy odpowiedzialni za zaprojektowanie tej grafiki na pewno zdawali sobie sprawę, że sukienka Minnie przypomina w kształcie męskiego członka, do tego trzymanego w ręce Mikiego. Zresztą taka grafika musiała zostać w kolejnym etapie zaakceptowana przez odpowiednią osobę, więc niemożliwe, żeby nikt nie dopatrzył się w niej niczego nieodpowiedniego dla dzieci. Kolejnym podtekstem ukrytym w bajce dla dzieci jest fragment z Piotrusia Pana. Chyba nie muszę komentować, co można zobaczyć w cieniu chłopca, bo każdy to też bez wątpienia zauważy. Prawdopodobnie miał być to fragment jego odzieży, jednak wygląda tak dwuznacznie, że nawet dziecko może to dostrzec i uznać za męskie przyrodzenie. Jeśli ktoś z Was ma jeszcze wątpliwości odnośnie ukrywania podtekstów seksualnych w bajkach, to ten przypadek rozwieje wszelkie wątpliwości. Jest to jedna z klatek pochodząca z bajki Potwory i spółka. Rysunek namalowany przez dziecko i powieszony na ścianie ma przedstawiać wujka Rogera i mamusię autora obrazka w jednoznacznej czynności. Nikt już nie powie, że znalazło się to tutaj przez przypadek.
Dobra, powróćmy do symboli. W tym przypadku możemy zauważyć, że drzwi Papaja są oznaczone numerem sześć sześć sześć. Podobnie było w bajce Simpsonowie, gdzie numery graczy na koszulkach również dziwnym trafem złożyły się w tak zwaną liczbę bestii, która jest w większości chrześcijańskich wyznań uznawana za zaprzeczenie boskiej doskonałości oraz parodię Trójcy Świętej, która z kolei jest oznaczana trzema siódemkami. Niektórzy doszukują się ukrytej liczby sześć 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 również w logo Disneya. Jak myślicie, czy to już zbyt naciągana teoria, czy może jednak rzeczywiście twórcy chcieli zawrzeć w swoim logo liczbę szatana? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Na dziś to tyle. Możecie posłuchać więcej na temat manipulacji umysłami dzieci za pomocą bajek na kanale Topowych Teorii Spiskowych, gdzie wspólnie z Arturem o tym opowiedzieliśmy. Serdecznie zapraszam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.